Mam nadzieję, że support O L X-a teraz nie obrazi się tak bardzo jak support Allegro albo Bafra Kebab, który mi grozi pozwami za TikToka, <laughs> ale muszę to pokazać, bo to jest po prostu kabaret. Witam bardzo serdecznie w kolejnym materiale na kanale Quality Power. Moi drodzy, dzisiaj poruszymy temat ads na O L X-ie. Jest to coś nowego, co dodał O L X i niestety nie jest to za skuteczne z tego przynajmniej co ja testowałem. Mamy tutaj trzy możliwości: reklama banerowa, top ogłoszenie, format premium. Ja osobiście testowałem top ogłoszenie przez dwa dni, będzie trwało to jeszcze czternaście dni, ale wyniki są tragiczne, co zaraz Ci pokażę. Do nagrania tego wideo zainspirowało mnie też to, że e, przeszukując YouTube'a e, w celu uzyskania jakiejś opinii odnośnie tego, czy w ogóle warto tego użyć, nie spotykamy zarówno na frazę O L X Ads, jak i O L X Ads, czy warto jakichkolwiek materiałów, dlatego mój będzie, wydaje mi się, że pierwszy na YouTubie. E, uważam, że to jest syf i dziadostwo, to jest moja opinia, zaraz Ci pokażę statystyki e, i powiem, jakie ogłoszenia ja właśnie tutaj dodałem na tą reklamę. Jeśli chodzi o moje ogłoszenie, prezentuje się ono w taki oto sposób. Jest to oferta e, typowo właśnie kierowana dla przedsiębiorców odnośnie e-commerce'a, obsługi Allegro, Baselinkera, grafiki, tworzenie stron internetowych, więc takie szeroko pojęte działania powinny znaleźć zapotrzebowanie, przynajmniej tak mi się wydaje, na firmy, jeśli chodzi o O L X-a, ale jeśli chodzi o statystyki tego ogłoszenia, to robi ono znacznie lepsze osiągi, jeśli chodzi o promkę, tą trzydziestodniową, za którą zapłaciłem sto pięćdziesiąt czy tam dwieście złotych, a jeśli chodzi o adsy, właśnie przejdziemy za chwilę sobie do nich. Jeszcze korzystając w sumie tutaj z okazji, tak teraz mnie natknęło, jeżeli Twoja firma potrzebuje jakichś właśnie usług e-commerce w tym stylu, serdecznie zapraszam do kontaktu mailowego, bo tutaj e, uważam, że większe zasięgi zrobię to wideo niż ta reklama, do której statystyk zaraz przejdziemy. Szeroko pojęte usługi e-commerce, jeśli jesteś zainteresowany, to ro-, podsyłam katalog już mailowo. E, a teraz przejdźmy sobie już do naszego, czy tak powiem, e, no, momentu kulminacyjnego tego materiału. Mam nadzieję, że support O L X-a teraz nie obrazi się tak bardzo jak support Allegro albo Bafra Kebab, który mi grozi pozwami za TikToka, <laughs> ale muszę to pokazać, bo to jest po prostu kabaret. dwa tysiące czterysta wyświetleń, cztery kliknięcia. Ja nie wiem, za co ja wam tutaj zapłaciłem te pięćset złotych, no ale ja rozumiem, że to zrobi te trzydzieści tysięcy wyświetleń, bo daliście mi pięć gratisowych, bo by było ogólnie dwadzieścia pięć tysięcy za pięćset złotych. No ale co mi z tego, jak ja z tych trzydziestu tysięcy wyświetleń będę miał czterdzieści kliknięć, z tego może jednego klienta, no to tak trochę X D. Bardzo X D, panowie, no dramat. Nie korzystajcie z tego O L X Ads. Ja może, ja rozumiem, że moje ogłoszenie nie jest jakieś mega wybitne, tak, odnośnie tego e-commerce'a, ale uważam, że no to jest troszeczkę kpina, tak.
I moi drodzy, jeżeli mi się coś podoba, typu właśnie HotPay, typu jakieś inne platformy, które są dobre, to ja to chwalę, a jeżeli coś mi się tutaj stricte nie podoba, no to ja to będę jechał na tym kanale bez żadnych tutaj limitów, tak? E, takie jest podejście. Jeżeli ogłoszenie kosztuje dwieście złotych na miesiąc i robi dwieście pięćdziesiąt wyświetleń, a to dziadostwo chce pięćset złotych i zrobi mi czterdzieści kliknięć, no to to jest troszeczkę kabaret, to już lepiej kupić cztery albo pięć ogłoszeń z jakimiś tam promocjami pod inne frazy i, i tyle w temacie, nie? Ja czuję się tutaj oskubany na pięć stówek, ale zobaczymy, może ten jakiś jeden klient na czterdziestu albo któryś klient dzięki temu materiałowi mi zwróci te pięćset złotych, cóż. Tyle ode mnie dzisiaj, no mam nadzieję, że O L X doszlifuje te adsy, no bo em, masakra, nie wiem, może ja po prostu mam tak słabe to ogłoszenie, ale wydaje mi się, że nie jest aż tak złe. Em, pozdrawiam serdecznie, zapraszam do subs-, subskrypcji kanału Quality Power.